O, jest Łukasz.
Jest Łukaszek. No, dzieci przyszły.
Na razie nie reaguje, ja powiedziałam tak, a on nie. Zobaczymy.
Aha.
Chyba że jest bardzo obowiązkowy.
Nagrywam.
Co?
Nagrywam. No, dzieci przyszły ze święta pieczonego ziemniaka.
O, piesek, zobacz, jaki mamy.
To trzymasz to, jak kupisz mundur, a jak nie, to możesz schować na razie do szafeczki. Proszę. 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 Dostałaś, Karolina? Dostałaś. Proszę. Proszę. Możesz, jak ci będzie wygodnie. Dobrze, to dziękujemy bardzo. I zuchy zajęły dzisiaj drugie miejsce w grze.
Brawo, brawo.
Przez całą drogę.
No to.
Ja dałem wszystko, co najbliżej.
Cześć.
Zmarznięty?
Co się stało znowu?
Co nie chcesz?
Czego nie chcesz? Ale czego nie chcesz?
Nie chcesz do nas jechać? Dlaczego?
A dlaczego?
Bo nie chcę. Dobra, to dzwoń do taty.
No dobra, no ale to za chwilę zadzwonię do taty, ale i tak muszę cię odebrać. Bo takie jest polecenie taty. Słyszysz? Powiedz, to jest po raz czwarty się zdarza. Co takiego złego ci zrobiliśmy, że nie chcesz? Więc odpowiedz na pytanie. No dobrze, ale i tak trzeba wejść do samochodu.
No jeśli nic, to jak wejdź do samochodu, dzwonimy do taty.
Proszę bardzo. A gdzie on poszedł? Dziecko nie chce wejść z nami do samochodu.
Już? A możesz powiedzieć, co takiego złego ci zrobiliśmy, że od kilku razy nie chcesz w ogóle z nami być? Co się stało takiego?
Nie chcę.
Ale
Ale z jakiego powodu? No musi być jakiś powód. Źle ci jest, głodzimy cię, bijemy cię, nękamy cię, no co się dzieje?
z jakiego powodu nie chcesz?
Po prostu nie chcę do was.
Nie, nie ma po prostu. Nie chcesz do nas, okej.
No nie, po prostu zawsze jest jakiś powód.
Okej, dzwoń do ojca.
Bo jak byłoby źle u nas, zawsze czułeś się dobrze. Zawsze chciałeś, zawsze się cieszyłeś. Od kilku razy ja cię odbieram, nie chcesz. Robisz histerię, jak ja cię odbieram. Czy coś złego ci zrobiliśmy? Pytam. Zrobiliśmy coś złego?
Nie.
To dlaczego nie chcesz?
Po prostu nie chcę.
Ale nie ma coś takiego, po prostu nie chcę. Źle ci się u nas śpi, źle ci się z nami gra, nie smakuje ci to, co gotuję, źle, że zapewniamy ci czas, że chodzimy z tobą do lasu, że chodzimy z tobą na piłkę. Źle? To jest wszystko złe? Tak? No odpowiedz mi, tak czy nie?
To jest złe, tak? Czyli jesteśmy najgorszymi dziadkami, jak to jest możliwe, tak?
Dobra, jedź. Jedź i dzwoń do ojca, że
Dobrze, ja zadzwonię do ojca, że nie chcę.
ten, gdzie go podrzucić.
Tak. No to nie ma co. Jest to nie po raz pierwszy. Aż trzy razy odbierałem cię ze szkoły, za każdym razem było nie chcę. Kiedyś, jak przyjeżdżałem do szkoły, to się cieszyłeś, skakałeś z radości, dosłownie. Babcia też. Teraz coś się stało, że nie chcesz. Znaczy, co się stało, to ja wiem, wyobraź sobie. I dlaczego nie chcesz, też wiem. Tylko to wymaga już
Zamknij swoje okno.
zupełnie innych działań.
Zamknij swoje okno.
No zaraz zamknę.
I światło.
Bardzo.